Rinka. <laughs> Ej, ty dobra bułeczka?
Nie.
<laughs>
When I met you, when we started off, it sure was a different kind of love. Should I get up? Should I get up and run? Stop it right before it had begun. I was the morning dove, and you were the hope chasing me through the air. You loved like you didn't care. Different kind, a different kind of love, a different kind, a different kind of love, a different kind, a different kind of love, a different kind, a different kind of. Nothing's easy, nothing's ever is, but some love.
Proszę bardzo, nastawa nowych Thermomixów. Jak ktoś chce, <laughs> to piszcie, przywiozę Wam.
Od ręki.
Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu. Jak widać, przyszły nowe Thermomixy, dostawa na bardzo intensywny listopad, bo nie zwalniam po super październiku. To był naprawdę super październik. W końcu mogłam się rzeczywiście skupić na mojej pracy i przyniosło to super efekty. Mąż siedzi w domu i mnie przeszkadza cały czas.
Przecież przeszkadzam.
Złożył <laughs> w gadaniu do kamery. Złożył...
Przecież nie gadam do kamery.
A co ja robię? Co ja gadam do kamery?
Co?
A ty mnie stresujesz.
A ty gadasz do kamery. Ja gadam do kamery.
Tak, ja gadam do... Nie, no jakbyś ty gadał do kamery, to jeszcze byłoby okej, ale ty się ze mnie śmiejesz, że ja gadam do kamery. Mój ukochany mąż, jak możecie zauważyć, jest w domu. Nazwoził mi jakichś kartonów na chatę. Porozwalał.
Sama je chciałaś.
Nie chciałam kartonów, ja chciałam tylko toaletkę.
Teraz mi oddaj.
<laughs> Kartony przywiozłem. I on sobie o 17, a nawet wcześniej, bo na 17 dopiero się zaczynają zajęcia. Znaczy dopiero zaczynają się zajęcia na 17. On sobie jedzie. Ja zostanę z tym sama, z tym bałaganem i wszystkim. No dobra, ale przynajmniej posprzątał w piwnicy. <laughs> Nieważne, no my właśnie jedziemy do sklepu, musimy kupić coś na obiadek, a później po dzieciaki.
Ale się teraz robi szybko ciemno. <laughs> Wróciliśmy po zakupach do domu z dziećmi, zaczęłam robić obiad i tak wiecie, zleciało. Więc jest już później. Dokładnie jest godzina 16:44. Ja teraz właśnie będę się brała za małe przemeblowanie, bo tutaj postawiliśmy lustro, ale ono tutaj tak chyba średnio pasuje, więc tam sprawdzę, jak będzie wyglądało. No, a Dominik pojechał z pieskiem na szkolenie.
From the start,
Masz tutaj.
from the get-go to the final blow, yeah, you've got a different kind of heart. You made the merry-go-round, I was the fire that burned you to the ground.
Poczekaj. Do taty ci już.
Different kind, a different kind of love, a different kind, a different kind of.
Czekaj, śpiewamy pięknie? Czekaj, mamusia chce zobaczyć, jak to było. Kotek Puszek z czarną łapką dziś był z Agatką, a z kieszeni u fartuszka wyglądały małe. <laughs> Pięknie! Nagle ruszył fartuszek, tak, na podłogę skoczył Puszek. Teraz, kotku, będziesz,
Nami,
my już ciebie nie.
kami,
Tak, brawo!
kami,
Nie oddamy!
ta,
Brawo! Ale ty pięknie śpiewasz, Klarusio. Pięknie śpiewasz. Och, tak. Weź, wyślij całuski do swoich fanów.
te,
No taką mua!
ma,
Ach, powiedz, ach. Buziaki dla fanów. A jakąś jeszcze piosenkę znasz?
tak,
Jaką?
mama, tu, tu,
Pięć paluszków. No to zaśpiewaj.
ja już to sama,
<laughs>
ja już sama,
Pięć paluszków rączka ma.
tak, sama.
No tak.
To.
No widzę, gdzie ty jesteś, dżownico mała. Gdzie ty wlazłeś, Jasiek? Już mogę pokazywać okno, bo w końcu umyłam, ale tylko od mojej strony, od drugiej nie myłam.
Papa.
<laughs> Bo nie wychodziłam na dwór. <laughs> Jutro wymyję od drugiej strony. Jasiek, co ty wyprawiasz? Weź zostaw ten telewizor, co? Teraz czekamy na tatę.
Tak.
Tak. Czekamy na tatę i zrobimy placki bananowe. Placki bananowe. Co? Gdzie jest kto? Tata?
Tak.
Tata pojechał z pieskiem do psiego przedszkola, ale zaraz przyjedzie i zrobimy placki bananowe. Kiedyś robiłam takie placki bananowe, mam nawet na Instagramie relację specjalną i ciągle je robicie, te placki, bo mi wysyłacie, ale ja teraz robię już takie bardziej, wiecie, ulepszone, bo dzieci już są starsze, Jasiek z Klarą, więc mogą mieć już takie z proszkiem do pieczenia i tak dalej. No. Mamo, chodź, mamo, chodź, mamo, chodź! <laughs> Idę. Gdzie ja mam iść? Gdzie? O Jezus. No to idę. Tu chcesz? Co? Co ty wąchasz? Czego szukasz? Nie wiesz?
Nie tam.
Brudny blat jest, trzeba wymyć go. To jest łyżka. Umyć łyżkę.
Tak.
Jest brudna. Dobra, ja robię te placki bananowe. Podam wam przepis w opisie.
A different kind, a different kind of love, a different kind, a different kind of love, a different kind of love, such a different kind of love, a different kind of love, such a different kind of. When I met you, when we started off, it sure was a different kind of.
Dobre? Dobre placuszki? Nie, tu nie dajemy, to już zrobiony jest placuszek. Dobre, Klarcia? Mhm. <laughs> Jasiek, co ty wyprawiasz? Chodź, pomożesz mi, tak? Chcesz mi pomóc? No to dawaj. <laughs> No. O, brawo, Jaś! Jeszcze?
Uważaj, żebyś nie poparzył, kochanie. Brawo! I jeszcze jeden. Oj! Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu! <laughs> Ucieka nam. Czekaj, mama to musi zabrać sama. Dobra, pięknego kształtu one nie mają, ale są pyszne. Zazwyczaj są bardziej puszyste, ale teraz Dominik kupił takie banany nie bardzo dojrzałe. Bo najlepsze są takie, wiecie, czarne wręcz. Jezu, słuchajcie, ja rozumiem, wiecie, że dziecko jest podobne do rodzica i w ogóle, ale Klara jest tak podobna do Domina, że po prostu no nie mogę. A nawet wszystko to, co on lubi, to ona tak samo. I dzisiaj, żeby ona zasnęła, musiałam ją drapać po pleckach. Czyli tak jak Dominik właśnie lubi też drapanie po pleckach. Tak jego córka po prostu jeszcze, mamo, jeszcze. I cały czas jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. <laughs> I drapałam dziecko po pleckach.
Should I get up? Should I get up and run? Stop that right before it had begun. I was the morning dove, and you were the heart chasing me through the air.